Cześć, siemanko, z tej strony Schumacher, a dzisiaj wam pokażę kilka sposobów na to, jak zoptymalizować swoją grę oraz jak wyciągnąć ze swojego systemu operacyjnego jak najwięcej, jak najlepszą optymalizację oraz jak największe FPS-y. A więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Ok, a więc znajdujemy się już w grze i tutaj przechodzimy oczywiście od razu do ustawień, do zakładki obraz oraz jakość grafiki. Tutaj, lecąc od góry, zejdźmy ze wszystkim na najniższe detale, winieta moim zdaniem może być wyłączona, ponieważ dużo ona nie daje, rzekomo lepsze skupienie na ekranie, ale to nie dla mnie. V-Sync oczywiście wyłączony, bo blokuje wasze FPS-y. Anti-aliasing i filtrowanie anizotropowe można zostawić na jakieś wyższe wartości, żeby ta gra nie była taka poszarpana, aczkolwiek jeżeli chcecie mieć na jak najwyższe FPS-y, to polecam na brak oraz 1. Zwiększ przejrzystość oczywiście na wyłączone, wyostrzanie wyłączone, bloom jak najbardziej wyłączone, tak jak również i rozmycie. Rzucane cienie też wyłączone. Co do statystyk, polecam wam włączyć FPS klienta, żeby widzieć swój stan FPS-ów. Możecie pokazać oba, żeby widzieć i wykres, i liczbę FPS-ów. To wam da świetny wgląd na to, czy nie macie żadnych spadków i jak się wahają wasze FPS-y. A w ustawieniach ogólnych obrazu widzimy wyświetl tryb i tutaj musimy się upewnić, że mamy włączony pełny ekran. Rozdzielczość. Tutaj ja polecam grać na najniższej, jeżeli chodzi o FPS-y, aczkolwiek to nie działa tak za bardzo jak w CSGO, że model wam się rozszerza, więc jeżeli macie dobrą kartę graficzną, możecie grać na Full HD. Następnie taką istotną opcją będzie max liczba FPS-ów zawsze i tutaj polecam wam zawsze jakoś ograniczyć to. Jeżeli macie mało, to nie wiem, na przykład na FPS max 60 polecam grać, jeżeli macie dużo, to na przykład FPS max 300, ale to już zależy od herców w waszym monitorze. Ja osobiście gram na 80, bo mam 60 Hz monitor, ale wolę mieć tych FPS-ów trochę więcej, żeby nie spadały, aczkolwiek gdybym miał to ustawione na 0, te spadki mogły być o wiele większe. A co do zakładki dźwięk, ja wam polecam wejść w dubbing oraz wyłączyć wszystkie te opcje. O, żeby wam nie przeszkadzały w trakcie gry, aczkolwiek to już z tym, jak kto woli. A w ustawieniach ogólnych polecam wam wyłączyć krew oraz pokaż smugi po pociskach. Oczywiście to może być już w takich ekstremalnych warunkach, no ale może się to komuś przydać. Dobra, kiedy wyjdziemy już z gry, zabieramy się za optymalizację naszego Windowsa 10. W tym celu wchodzimy w Start, ustawienie systemu i zaczynamy od System. Tutaj przechodzimy w zakładkę Powiadomienia i akcje i klikamy wyłączone, żebyśmy nie mieli żadnych, ale to żadnych powiadomień w tym oto pasku. Następnie przechodzimy w zakładkę Zasilanie i uśpienie, gdzie zaznaczamy nigdy oraz nigdy przy ekranie oraz uśpieniu.
Następnie zakładka tablet, nigdy nie używaj trybu tabletu oraz nie przełączaj na tryb tabletu. Ok, z tej zakładki to będzie wszystko, więc przechodzimy dalej. Następną zakładką będzie aktualizacje i zabezpieczenia. I tutaj w Windows Update sprawdzamy naszą aktualizację systemu, czy mamy najnowszą wersję systemu. To nam może pomóc w zwiększeniu naszych FPS-ów. Ok, zatem kolejnym kafelkiem, który wybierzemy, będzie kafelek z napisem prywatność, a tutaj zaczynając od ogólnych, wyłączamy kompletnie wszystko. Ogólne, wszystko na wyłączone, mowa wyłączone, personalizacja pisma odręcznego wyłączone, diagnostyka, zaznaczamy tą opcję, żeby dostarczało tylko te wymagane dane diagnostyczne. Tutaj reszta wyłączone, tutaj możemy dać usuń. Częstotliwość opinii możemy dać nigdy. Historia działań. Tutaj możemy odznaczyć to i wyłączyć działania skąd. Lokalizacja wyłączona. Kamera wyłączone. Mikrofon tutaj zostawiacie na włączone. Aczkolwiek możecie wybrać sobie tu aplikacje, które będą miały dostęp do niego. Aktywacja głosowa wyłączone oraz wyłączone. Powiadomienia tutaj wyłączone oczywiście, informacje o koncie wyłączone, kontakty również wyłączone, kalendarz wyłączony, połączenia telefoniczne, no wasz komputer to raczej nie jest telefon, więc wyłączone, historia połączeń również wyłączona, e-mail wyłączony, zadania wyłączone, obsługa wiadomości wyłączona, urządzenia radiowe, inne urządzenia, aplikacje w tle. To jest bardzo ważne, żeby to wyłączyć, kiedy gramy, żeby nic w tle nie zakłócało pracy naszej głównej aplikacji, czyli gry, i nie zabierał naszych cennych FPS-ów. Aczkolwiek możecie to dać włączone i sobie wybrać, co może działać w tle, ale ja zalecam dać to na wyłączone. Diagnostyka aplikacji wyłączona, automatyczne pobieranie plików, tutaj nic nie mamy, dokumenty wyłączone, obrazy wyłączone, jak i również wideo i system plików. Naszym następnym miejscem docelowym będzie zakładka granie, a tutaj mamy Xbox Game Bar, który wyłączamy, ujęcia, które również wyłączamy. Tutaj wszystko dajemy na wyłączone. Tryb gry, tutaj to zależy, bo to różnie z tym działa, to może Wam zwiększyć lub obniżyć jakoś minimalnie FPS-y, więc radzę to sprawdzić. Ja mam włączony i to mi pomaga. No i w operacjach sieciowych Xbox już nic nie mamy.
Następnym naszym miejscem będzie personalizacja ekranu. Klikając prawym przyciskiem myszy na pulpit, wyświetli nam się takie okienko i tutaj, jeżeli macie naprawdę słabą sytuację, polecam Wam wybrać w zakładce tło jednolity kolor i żeby to był na przykład kolor czarny. Jeżeli macie słabą kartę graficzną, może Wam to naprawdę pomóc. Potem przechodzimy do zakładki Start i tutaj polecam Wam wyłączyć pokaż listę aplikacji w menu Start oraz pokaż ostatnio dodane aplikacje. Dzięki temu tutaj w menu Start będzie Wam się wyświetlało mniej programów, mniej aplikacji, co Wam może dać więcej FPS-ów. No i naszym ostatnim wyborem tutaj w ustawieniach Windowsa będą aplikacje, w której wejdziemy w mapy offline i damy usuń wszystkie mapy oraz wyłączymy tutaj wszystko, aktualizację map oraz połączenia taryfowe dajemy na wyłączone. Ok, kiedy już przebrnęliśmy przez ustawienia Windowsa, wchodzimy teraz w eksplorator plików, na ten komputer, klikamy prawym przyciskiem myszy na właściwości i wchodzimy w zaawansowane ustawienia systemu. Tutaj przechodzimy w zaawansowane, wydajność, ustawienia i tutaj mamy różne ustawienia wyglądu Windowsa. Jeżeli chcecie dojść do jak najlepszych FPS-ów i wydajności, polecam dać na dopasuj dla uzyskania najlepszej wydajności, to Wam się wszystko automatycznie odznaczy, aczkolwiek ja polecam zostawić niektóre rzeczy takie jak wygładź krawędzie czcionek ekranowych, pokaż zawartość okna podczas przeciągania oraz pokaż miniatury zamiast ikon. Klikamy zastosuj, OK i wszystko mamy ładnie zmienione. Ok, a więc naszym kolejnym przystankiem w tym poradniku będzie uruchomienie menedżera zadań za pomocą skrótu Ctrl-Shift-Escape. I tutaj przechodzimy w zakładkę uruchamianie, klikamy stan, jeszcze raz i sprawdzamy, które naprawdę niepotrzebne aplikacje są włączone i wszystko zmieniamy na wyłączone i możemy zostawić tylko te najbardziej potrzebne, żeby nam nie zabierały żadnych dodatkowych FPS-ów. I co? I następnym przystankiem będą procesy. I tutaj przed grą możemy sobie sprawdzić, które zajmują nam najwięcej pamięci czy procesora i je ewentualnie zamknąć. A teraz, kiedy już załatwiliśmy sprawę z menedżerem zadań, wchodzimy kolejny raz w naszą wyszukiwarkę Windowsa, wpisujemy dźwięki i klikamy dźwięki systemu. Tutaj mamy zakładkę schemat dźwięków i tutaj polecam Wam dać brak dźwięków, żeby Windows nie wydawał żadnych z siebie dźwięków, żeby podczas gry nie spowodowało nam to żadnego laga ani spadków FPS-ów. Przejdziemy do panelu sterowania Tutaj wpisujemy zasilania, przechodzimy do tej zakładki i wybieramy profil o najwyższej wydajności. To właśnie ustawienie wbrew pozorom może działać również i na komputerach stacjonarnych, nie tylko laptopach, i zwiększyć nasze FPS-y o naprawdę sporą liczbę. Ok, naszym kolejnym punktem będzie pobranie darmowych programów takich jak CCleaner czy Anti-Malware, a więc wpisujemy kolejno CCleaner, wchodzimy na pierwszy link, jaki nam się pojawi, i go ściągamy. A następny program to nasz antywirus, który przeskanuje nasz komputer, który się nazywa Malwarebytes. Kolejny raz wchodzimy w pierwszy link i tutaj również mamy darmowy link do pobrania. Kiedy już znajdziemy się w jednym z tych programów, wchodzimy najpierw w Health Checka. Tutaj program przeskanuje nasz komputer, wyrzuci jakieś niepotrzebne pliki, po prostu śmieci z naszego komputera. Custom Clean. Tutaj możecie wyczyścić różne aplikacje, system i ustawić to wedle waszego uznania, również jakie aplikacje. Registry. Tutaj możemy wyczyścić błędy z rejestru, co jest bardzo przydatne. Klikamy Scan. I kiedy nam to się już wszystko przeskanuje, klikamy Review, klikamy nie, żeby nie tworzyć niepotrzebnych kopii, klikamy Fix i wszystko mamy naprawione, usunięte i nasz komputer jest szczęśliwszy. Następnie mamy narzędzia, w których możemy na przykład odinstalować niepotrzebne nam programy, jakieś wbudowane z Windowsa typu... A nie, to jest Business Tour. Już nie mam Candy Crush Saga, no dobra. Tutaj możemy usunąć jakieś niepotrzebne programy, z których nie korzystamy. Ja Wam polecam usunąć jakieś, żeby po prostu nie tracić miejsca na dysku. Widzimy się już w kolejnej aplikacji, którą przed chwilą ściągnęliśmy. Klikamy skanuj. Po skończonym skanowaniu jesteśmy pewni, że żaden obcy program nie blokuje wydajności naszego komputera, nie zabiera nam w żaden tajemniczy sposób FPS-ów. No i to tak naprawdę byłoby wszystko. Dajcie znać w komentarzu, czy to Wam w ogóle w jakikolwiek sposób pomogło w Waszej grze, czy naprawdę widzicie jakieś przyspieszenie w systemie, czy lepsze FPS-y, czy to w Valorancie, czy w innych grach. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Przypominam, że streamuję dość często na kanale Twitch, który jest w opisie. Zapraszam Was tam bardzo serdecznie. Zobaczycie tam Valoranta, CS-a i różne tego typu gry. A my widzimy się w kolejnym odcinku, także pa pa!